Cześć, dzisiaj znajdujemy się w Iłowej, w kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla. Przeprowadzamy renowację podłogi laserem czyszczącym pulsacyjnym. Mamy tutaj dwie maszyny. Zapraszamy do środka, aby zobaczyć, jak wygląda realizacja w takim kościele. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu pracami, zapraszamy do kontaktu w mailu lub pod numerem telefonu, który jest w opisie. Jeżeli chciałbyś wykonywać takie usługi, zapraszamy do kontaktu.